Organizacją wypoczynku, kolonii, półkolonii, obozów dla młodzieży zajmuję się już od kilkunastu lat. Jestem pedagogiem, terapeutą i osobą, która przede wszystkim bardzo lubi pracę z dziećmi i z młodzieżą.
Organizujemy półkolonie, kolonie, obozy w kraju i za granicą. Ta oferta co roku jest poszerzana.
Wyjazdy wakacyjne, letnie, to jest moment, kiedy tak naprawdę możemy zabawę połączyć z odrobiną nauki, edukacji, ale głównie nastawiamy się w naszych obozach, w naszych wypoczynkach na rozwijanie kreatywności.
Scena szósta, ujęcie pierwsze.
Akcja!
Warsztaty filmowe to jest ten temat, który sprawia, że młodzież może i rozwijać się społecznie w grupie, pracując, współpracując, tworząc wspólnie scenariusz, tworząc scenografię, występując razem, pracując przy zdjęciach.
Dziewczyny, spokojnie, to są warsztaty. Jeszcze raz spróbujmy.
To jest jedno, a druga rzecz to ta kreatywność, o której mówimy, czyli rozwój wyobraźni, rozwój myślenia abstrakcyjnego, czyli trochę takie poszerzenie swojej wiedzy, którą nabywają w szkole, poszerzenie o nową wiedzę, o nowe umiejętności, ale przede wszystkim o zabawę, bo to jest główny cel naszego wakacyjnego pobytu tutaj.
To najlepsze, co mnie dzisiaj spotkało. Marzę o tym, żebym ja również przeżyła taką historię.
Jesteśmy w pensjonacie Dziubasówka. Przyjeżdżamy tutaj już od 5 lat. Suche Poronin, bo tutaj się znajdujemy, jest doskonałą bazą wypadową w Tatry.
Każdy pomysł inny był na tyle słaby, że horror wygrał.
Zwariowaliście!
Powie ktoś coś więcej?
Większość z nas nie umie pisać <laughs> historii romantycznych. A horror okazał się chyba najłatwiejszym i najciekawszym pomysłem.
To w ogóle nie jest śmieszne.
Jak to nie jest? Jest przezabawne.
W filmie zagrałam Tereskę, która była vlogerką i opisywała ogólnie, co się działo na tym obozie.
No to cześć, jestem Zosia Zalewska i zagrałam Agatę.
Dziewczyno, stop! Ty ciągle o tych romansidłach. To już zaczyna być żałosne.
Grałam tak bardzo mocno swoją rolę. A może przesadziłam ze stokrotkami? O nie, muszę zrobić kolejny.
W filmie odegrałam Adę.
Główną postać. Jestem bardzo towarzyską i otwartą osobą i było wiadomo, że poradzę sobie ze wszystkimi scenami, w których muszę zagrać.
Cześć!
Hej! Mama mnie przywiozła, a jak tam?
A bardzo fajnie.
Przy próbach najtrudniejsza była dla mnie scena w bacówce, gdzie musiałam się rozedrzeć, a nie robię tego zazwyczaj.
O co chodzi?
W 30 minutach filmu mieliśmy 5 scen, w których były pełne krzyków. I wydaje mi się, że wszyscy, którzy nas słyszeli z odległości przynajmniej kilometra, też zapamiętają same wrzaski.
Pójdę zobaczyć, co się dzieje z korkami.
My byłyśmy takimi dziewczynami, które były takie gwiazdeczki na całej kolonii.
Izabel, posmaruj mi plecy. Muszę mieć równą opaleniznę, jak wrócimy.
Zazwyczaj się po prostu niczego nie boję, a teraz to musiałam taka być strachliwa i myślę, że to było też ciekawe doświadczenie, żeby spróbować po prostu czegoś nowego.
Żebyś to obudziła.
W filmie byłam dziewczyną, która ćwiczy jogę, jest zawsze opanowana i zawsze jest na chillu. Idę pomedytować.
Oszalałaś? Tam jest niebezpiecznie. Jestem Nikola Babicka i zagrałam opiekunkę.
W sumie moim wyzwaniem aktorskim było ta scena z telefonem. Nie ma sygnału. Zasięgu. <laughs> Nie działa.
Młodzież mogła właśnie próbować być i reżyserem, i scenarzystą. Z każdej strony mogli ten film spróbować, zobaczyć, jak to wygląda przed kamerą, zza kamery.
Dobra, stop! Marysia, pięknie, ale cały czas mi wychodzisz z kadru. Jeszcze raz.
Myślę, że najbardziej zapamiętam to, że każda rola jest tak naprawdę inna i widz oglądając nie zdaje sobie sprawy, jak duża praca jest wkładana w to, aby nawet minutową scenkę odegrać. Dzięki za tak miłe spędzanie czasu. Ja się zbieram.
Zapamiętam na pewno scenę na balkonie, w której musiałam się drzeć i to było najgorsze chyba.
Widzisz? Czarny, czarna!
Było trochę trudno, ale było łatwo.
Chcemy, żeby nasze obozy, oprócz tego, że będą kreatywne, fajne, edukacyjne, to były również wesołe, zabawne, żeby młodzież wracała do domku szczęśliwa.
Charakteryzuje nas przy organizacji wypoczynku dbanie o bezpieczeństwo dzieciaków, atrakcyjność oferty. No i myślę, że się nie nudzą.
Bardzo serdecznie zapraszamy na nasze obozy, kolonie, półkolonie dla maluszków. Nasi klienci jeżdżą z nami od najmłodszych lat, kończą już na obozach młodzieżowych, a potem stają się również naszymi wychowawcami. Także to jest bardzo ważne. Droga kariery u nas jest zachowana w naszej firmie. Serdecznie zapraszamy do Pinezki.